Radek, patrz to, co oglądaliśmy. Zostawmy Tymon.
Babciu!
Tak, kochanie.
Strzelasz w niego. No w niego strzelasz.
Ja w ciebie, ja w ciebie. Tata, nie ja w tatę. Tata,
No to chodzi o to, no ale pokaż nas się na tym.
Odsuń się.
No.
A ty tam wstawaj.
Jasne. Pewnie. Twarz.
Tak.
To nastaw na mamę, ja strzelę.
Dobra.
Trzymaj.
Dawaj.
Nastawisz na mamę?
Tak w głowę.
Wow.
Teraz ty we mnie. Ale nie w głowę. Nie w głowę.
Stój.
A chodźcie, pójdziemy po kolei.
O, nie w głowę. Dobra, teraz. Bye.
Chodźcie, pójdziemy dookoła. Czekaj, Tymon, stój.
Co tu robi?
No jak poczekasz. Stój. No teraz się obróć. W zależności w jaką stronę przekręcisz, w tą energia sprawia, że się kręci.
Sycia.
Widzisz?
Hania! A ja się to zatrzymuję.
Patrz, jak samo przekręcisz. Nie. Mówię, przekręć całą kierownicę. No i jak idzie? To się nie przekręcasz.
Czemu?
Bo nie masz energii. Ale tu energia jest przekazywana z koła.
O, widzisz? O, o Hania dronem poleciała. No, a to jest odnośnie ruchu światła.
Dobra, hamuję.
A jak jedną, to nic się nie dzieje. A ja... Możesz zakręcić jedną korbką. Którą? Ja tą kręciłam, już teraz tą zobaczymy.
O, tu wam pokażę.
Ty tak dajesz radę? Tak się u ciebie? Chyba Tymon wygrał z Hanią, babcia. Przykro mi. Co? Poczekaj, ale ty piękny wyglądasz.
Mega. Ale puściłem.
Tu jest różna lepkość wody. Gdzie? Ta woda jest...
To jest silikonowy, jakaś dynamiczna.
Patrzcie, to jest zwykła woda, to jest olej, a to jest jeszcze gęstszy olej.
Zwykła woda, olej silikonowy, a to ciężko było.
Mama!
O, ale to ciężko. A to jest jeszcze większy, silikonowy.
No, to jest wielka gęstość. Ale fajnie idzie.
Chcesz ci zrobię zdjęcie?
Nie. Taki jeden bączur potrzebny tutaj.
Przepraszam, a kiedy wiatr się uruchamia?
Tata!
Co ty robisz? Się wiatr uruchamia, jak powstaje wiatr. Co to znaczy?
No co?
Zakręć.
Co mam? To mam pokręcić?
Tak, w tą, w tą, w tamtą, taką zakręć.
Jak powstaje wiatr? Gdzie to się zagląda? Tak. Cicho? O, bo ci ręce pourywa.